Witam wszystkich serdecznie. Dziś ze mną Jacek Kolendowicz, osoby, której ja nie muszę reklamować ani przedstawiać, bo jego reklama to cały jego życiorys i przekrój tego, czego osiągnął w wędkarstwie. Jacek, dzisiaj pomagasz nam w Narodowym Dniu Sportu, natomiast na festiwalu, bardzo dziękujemy, natomiast na festiwalu specjalny panel poświęcony, że tak powiem, wędkarstwu, nie tylko spinningowemu już zdradziłeś, ale może o tym dwa słowa sam.
Z przyjemnością. No trudno znaleźć taki temat, który by wszystkich interesował, bo są spławikowcy, spinningiści. Starałem się taki temat znaleźć i znalazłem. Tym tematem jest rozwój wędkarstwa. Z racji tego, że no, uprawiam wędkarstwo odkąd pamiętam, więc to są dziesiątki lat, wstyd przyznać, z czego dużą część stanowiło wędkarstwo wyczynowe, więc miałem kontakt nie tylko z różnymi łowiskami, rybami, a także z wieloma wędkarzami. Wydaje mi się ciekawym tematem, który szczególnie młodych zainteresuje, jest jak się rozwijało wędkarstwo. Młodzi nie pamiętają, jak się samemu strugało woblery, jak się zmieniały techniki wędkowania, metody, które kiedyś były nielegalne, w tej chwili są bardzo sportowe.
A ja tylko się wtrącę, że na festiwalu właśnie to, o czym Jacek teraz wspomniał, czyli teraz tak szumnie nazwane rękodziełem, będzie bardzo szeroko, będziemy wielu mieć wystawców, którzy właśnie wracają do tych korzeni, a tutaj Jacka można już spytać o to, czy rzeczywiście potwierdza to, że jednak rzeczywiście te ręcznie robione przynęty są dużo bardziej skuteczne niż te klepane maszynowo przez duże firmy.
To jest tak jak w muzyce. Ludzie korzystają z najnowszych nośników energii, a są miłośnicy winyli, tak? Czy winylów, tak? Czyli płyt winylowych takich, papierowych.
Tak, tak, no oczywiście.
Tak samo jest w wędkarstwie. Te rzeczy najciekawsze, najcenniejsze pozostają, oczywiście w jakiejś swojej tam niszy, natomiast nowe rzeczy uzupełniają to wędkarstwo. Wędkarstwo jest w tej chwili niesłychanie bogatym sportem, różnorodnym, jest mocna specjalizacja i ja chcę takie spojrzenie z lotu ptaka, z drona bym powiedział.
Globalne.
Globalne i globalne w sensie historycznym, w sensie osi czasu. Co było w latach powiedzmy 70., a co jest teraz?
Słuchajcie, także te i inne kwestie na pewno będzie okazja poruszyć. Przypominam, Festiwal Wędkarski, niedziela, specjalny panel dyskusyjny z Jackiem, ale,
Ale oprócz panelu będzie też okazja pogadania o tym, bo panel będzie trwał ileś tam minut, ile mi organizator szanowny wyznaczy, a potem zapraszamy do rozmowy bezpośredniej, ja tam będę cały czas, zapraszam, chętnie porozmawiam z każdym na temat i wykładu, i innych kwestii dotyczących wędkarstwa.
czyli wszystko na temat. Dyskusja, zadawanie pytań, Jacek jest do waszej dyspozycji. Jacek i nie tylko on, bo oczekujemy wiele niespodzianek. Także zapraszamy wszystkich serdecznie. Festiwal Wędkarski, Wielkie Święto Wędkarskie, Kielce, 14-15 października. Do zobaczenia na miejscu.
Zapraszam serdecznie.
Dziękuję ślicznie.